Terapeuta może być zabawny, bądź czy powinien być zabawny? W prowokatywności nie jesteśmy klaunami, nie jesteśmy komikami. A jednym z archetypów, na którym oparta jest prowokatywność, jest archetyp błazna, czyli tego, który z jednej strony jest ciekawy i człowieka, i życia, z drugiej strony ma dystans do tego, na co patrzy, po to, żeby móc w nim z jednej strony się przeglądać i doświadczać, z drugiej, żeby móc delikatnie zaczepiać i sprawdzać reakcję. Ale sprawdzać reakcję nie z ciekawskości, natomiast po to, żeby uruchomić bądź wyzwolić czy to zmianę, czy to akceptację rzeczywistości w sposób um, odpowiedzialny, a jednocześnie pozostający w zgodzie z osobą.